Dostaję sporo zapytań, jaki telefon wybrać, jaki system operacyjny dla siebie wybrać, co będzie dla mnie najlepsze. Słuchajcie, nie ma na to prostej odpowiedzi, ponieważ dla każdego coś innego jest ważne, dla każdego jakiś jest inny priorytet przy wyborze urządzenia mobilnego, czy to jest telefon, czy to jest tablet. No mamy na rynku trzech graczy, tak jak to drzewiej bywało, też mieliśmy trzech graczy, Commodore, e, mieliśmy Atari, mieliśmy Z X Spectrum, teraz mamy w zasadzie też takie trzy systemy, czyli iOS od nadgryzionego jabłka, od Google mamy Androida, no i Microsoft nam serwuje Windows Phone. Co wybrać? Ja Wam takiej odpowiedzi nie dam prostej, bo musicie się zastanowić, co dla Was jest istotne, czego oczekujecie od danego systemu, od danego urządzenia. Generalnie pierwszym takim systemem mobilnym z prawdziwego zdarzenia to był, to był iPad, to był iPhone, to był iOS. Była to na rynku rewolucja, nikt inny czegoś takiego nie zaproponował. Pojawił się prosty system, intuicyjny, z wielką bazą oprogramowania. No może na początku nie była ona wielka, ale no dość szybko rosła. Dla każdego użytkownika było to bardzo proste rozwiązanie. Wchodził do sklepu, klikał aplikację, aplikacja była instalowana na, na urządzeniu, urządzeniu działało. Zaletą iOS-a jest to, że jest ten system, no zaletą, wadą, trudno powiedzieć, no każdy element jest rozpatrywany dwojako. Dla jednych jest to wada, dla innych jest to zaleta. Ja powiem, jak to wygląda. System jest zamknięty pod tym względem, że jest on tylko i wyłącznie instalowany na urządzeniach producenta, który produkuje zarówno część hardware'ową, czyli sprzętową, jak i część oprogramowania, czyli system operacyjny. Yy, powiem szczerze, że ten iOS, pomimo tego, że on się zmienia z biegiem lat, to tak naprawdę aktualnie w dniu dzisiejszym no nie jest on może no, najbardziej świeży. Yy, może najpierw o historii. iOS był pierwszy, niekoronowany. Ja wtedy kupiłem iPhone'a, byłem z niego zachwycony, to było coś nowego, przyzwyczajony do Windows Phone'a, gdzie każda aplikację trzeba było gdzieś pobierać, jakimiś kablami łączyć urządzenie, ActiveSynca instalować i to wszystko tak chodziło nie za bardzo. Po przejściu na iPhone'a no to była dramatyczna różnica, to było cudowne doznanie, cudowne urządzenie, było super. Potem pojawia się na rynku kolejny gracz, duża korporacja, Google wchodzi ze swoim Androidem. Na początku wchodzi z pierwszym androidowym telefonem. Powiem szczerze, że oczywiście jako wielbiciel wszystkiego, wszelkiego rodzaju nowinek technologicznych udałem się natychmiast do jakiegoś pobliskiego sklepu, gdzie się pojawiły już te urządzenia, gdzie można było to zobaczyć.
No i pojawiło się rozczarowanie, bo niestety w początkowej fazie ten Android, no powiedzmy sobie szczerze, no dość mocno odstawał od konkurencji. Pierwsza sprawa, nie było aplikacji, druga sprawa, no system nie był jeszcze do końca dopracowany, ale nie wiem, nie powiem Wam, w jakim to przedziale czasowym było. No byli oni na pewno no, dobrych, dobry rok, dwa za, za iOS-em, który już tak naprawdę w którejś tam wersji był odsłonięty. Wtedy wszedł system Google'owy i wszyscy mówią, o, to nie ma szansy, to się nie przyjmie, to nie będzie działało. Ale gigant mający dość duże możliwości, jeśli chodzi o e, finansowe, nie musiał się tutaj bardzo spieszyć. E, udostępniany jest on dla producentów systemów, e, systemów, przepraszam, sprzętu zupełnie za darmo. Można sobie e, go zainstalować, mógł sobie go zainstalować Samsung, mógł sobie go zainstalować L G, mogła sobie go zainstalować Nokia. Każdy producent mógł się po to schylić. I również jest ta sama koncepcja, która była w iOSie, rozszerzona o widgety, o te wszystkie dodatkowe rzeczy, których do tej pory w iOSie nie mamy. Pierwszy rzut oka na, na iOS to wiadomo, że jest lans i wszystko, bo każdy się przyzwyczaił, że te jabłkowe urządzenia to, to, to są takie lanserskie. No, nie wiem, czy są lanserskie, czy nie są lanserskie. Moim zdaniem są one wypro-, wyprodukowane z bardzo dobrych jakościowo elementów. Są one eleganckie, ładne, przede wszystkim są estetyczne i system naprawdę działa, nie można się do niego przyczepić. Trochę mu brakuje powiewu świeżości, bo na dzień dzisiejszy tak naprawdę nawet jak patrzymy na ten e, pierwszy ekran, to widzimy, że tutaj no nie za bardzo możemy sobie poszaleć. Nie mamy żadnych widgetów, które możemy na ten ekran e, zainstalować. Nawet, e, nawet e, na ekranie startowym również tutaj za bogato z widgetami nie ma. Jedyne co to jest możliwość tworzenia katalogów, bo to się pojawiło już jakiś czas temu i tak naprawdę trochę to wygląda czerstwo w porównaniu z Androidem. Co do samych aplikacji, muszę przyznać, że aplikacje na iPhone'a według mnie, a to jest rzecz gustu i mnie się może bardziej podobać na iOSie, a innym się będzie bardziej podobało na Androidzie. Mnie aplikacje, te same aplikacje, które są zainstalowane na przykład na Androida i na, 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 na iOS-a, wyglądają lepiej według mnie, są bardziej graficznie dopracowane. Co prawda nie jest to powiedziane, że one są wygodniejsze w obsłudze, bo czasami jest tak, że niektóre aplikacje znowu na Androidzie mają, nie wiem, lepiej przemyślany interfejs wyszukiwania, są bardziej funkcjonalne, może są mniej estetyczne, ale bardziej funkcjonalne. I generalnie y, jeśli chodzi o estetykę, to na pewno mi się iOS podoba, a jeżeli chodzi o funkcjonalność, to podoba mi się Android. I to jest mój system, z którego ja akurat korzystam. Nie lobbuję za nim, nie mówię nikomu, że iOS to jest gówno, że Microsoft Phone to jest do niczego. Ja po prostu korzystam z Androida, bo jest on najbardziej e, według mnie konfigurowalnym systemem, a jak każdy badacz lubię prowadzić badania, mogę sobie zmienić launcher, mogę sobie e, odpowiednio na pulpicie ikony zaaranżować. Jest pełna konfigurowalność pod kątem użytkownika. Są widgety, są widgety ekranu startowego już dostępne w tych najnowszych e, Androidach.
Jest to wszystko dopracowane, baza programowa, baza aplikacji jest coraz mocniej rozbudowywana, jest tych aplikacji coraz więcej i na pewno te aplikacje na Androida mają zazwyczaj większą funkcjonalność niż te na iOSie. Kolejną opcją uproszczone jest w wersji oprogramowania i sprzętu z Cupertino do jednego przycisku. No i powiem Wam szczerze, że teraz mamy gesty, prawda? Mamy dostępne gesty, możemy się tymi gestami tutaj po, e, posługiwać, ale genialnym rozwiązaniem jest przycisk Back w Androidzie. Każdy, kto się przesiada z iOS-a na Androida, na początku po prostu jest zdumiony, jak, zdumiony, jakie to jest cudowne rozwiązanie, przycisk Back, że pomiędzy aplikacjami się przełącza. Tego mi brakuje w iOSie. Teraz może trochę mniej, bo jest gesty i pomiędzy tymi aplikacjami możemy w łatwy sposób się przełączać, nie trzeba gdzieś tutaj wchodzić, wyszukiwać, kombinować, tylko po prostu jak jesteśmy w danej aplikacji, to odpowiednim gestem przechodzimy na jedno, do, do jednego czy do innego ekranu, który nas akurat e, interesuje. Także to jest, to jest bardzo fajne. Może jeszcze kilka słów powiem o, o Windows Phone. Tutaj, tak jak mówiłem Wam w, przy momencie recenzji Nokii Lumii dziewięćset dwadzieścia, tam się no, dość mocno pochyliłem nad tym systemem. Kto jest zainteresowany, to zachęcam do obejrzenia. Jest tutaj totalnie inna koncepcja. Jest to system naprawdę maksymalnie uproszczony. Jeśli chodzi o opcje konfiguracyjne, jest on yy, no, najuboższy, jeśli chodzi o, o, o funkcje, o możliwości poszczególnych aplikacji, <clears throat> ale dla jednych znowu będzie to zaleta, dla innych będzie to wada. Jedni powiedzą, że to ma być prosty system do telefonu, nad którym się nie trzeba zastanawiać, nie trzeba nic kombinować, ma być prosty, intuicyjny i taki na pewno jest ten Windows Phone. Tutaj znowu jest w inny sposób to wszystko powiązane, bo jak widzicie, e, każda ikona jest zarówno widgetem, jak i ikoną. Można z każdego widgetu zrobić ikonę, która będzie tylko po prostu zwykłą ikoną, którą będziemy uruchamiali daną aplikację, ale również z ikony, jeżeli jest taka możliwość, możemy przejść w widget mniejszy lub większy i wtedy ta ikona zostaje nam e, takim właśnie widgetem, który będzie automatycznie aktualizowany e, i będzie nam pokazywał mm, to, co w danej opcji jest najistotniejsze. To jest bardzo fajne rozwiązanie, to mi się podoba. Prostość, prostota tego systemu, nie prostość, no może, bo tutaj źle. Też ma, tak jak mówię, swoich zwolenników, ale i swoich prze-, przeciwników. Także nie ma jed-, nie ma takiego, mm, nie ma takiej prostej odpowiedzi, żeby powiedzieć: panowie, kupujcie tylko Androida, panowie, kupujcie tylko iOS-a, panie, kupujcie tylko Windows Phone, czy panie tylko iOS-a. Każdy musi to rozważyć w swojej, No, po prostu pójść, zobaczyć, po, po, popracować, popatrzeć sobie, jak działa iOS, popatrzeć, jak sobie działa, działa Android, zastanowić się, który system dla danej osoby będzie najodpowiedniejszy, jakie oprogramowanie na daną platformę jest dostępne, bo w tym momencie najbardziej, no, że tak powiem, nieelegancko zacofanym, ale z pewnymi brakami, jeśli chodzi o, o aplikację, jest Windows Phone, ponieważ no, on niedawno został jak gdyby tak mocno upubliczniony. Windows Phone osiem, szczególnie o tym systemie mówię, bo tutaj pokładane są nadzieje związane w ogóle z Windowsem osiem i, i, i z tym systemem telefonicznym. Zachęcam wszystkich do komentowania, bo ja tak pokrótce chcę Wam zaznaczyć, jak to wszystko wygląda. Zachęcam Was do komentowania, co Wy wybieracie, co dla Was jest istotne w danym systemie, czy to, że macie pewność, że każda aplikacja na Waszym urządzeniu będzie funkcjonowała tak, jak to w przypadku jest iOS-a, to czy różnorodność, możliwość konfiguracji, możliwość hakowania, możliwość zmiany pulpitów, możliwość zmiany launcherów, widgety, czy to jest dla Was istotne, czy aplikacje na daną platformę, czy tu są takie gry, tu są w zasadzie iOS i Android to, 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 to podobnie to wszystko wygląda, bo te systemy są już dość długo na rynku. Nowością jest właśnie Windows Phone osiem i tutaj jeszcze są pewne braki, jeśli chodzi o aplikacje. Ale ja zachęcam, zachęcam wszystkich do podzielenia się swoimi mm, poglądami na ten temat, ponieważ dla osób, które stoją przed wyborem, przesiadają się z jakiegoś, nie wiem, starszego powiedzmy systemu na nowszy, bo teraz coraz trudniej już tego typu telefony dostać, żeby były w miarę interesujące, już wszyscy e, przechodzą na opcje dotykowe, aczkolwiek znam osoby, które niestety wracają z powrotem do telefonu z hardware'owymi przyciskami, bo ponieważ no, głównie korzystają z telefonu do dzwonienia, inne opcje są dla nich mniej istotne i ekran dotykowy w ich przypadku wydaje się być mniej funkcjonalny, ponieważ no, trochę więcej trzeba czasu poświęcić, żeby gdzieś tutaj dotrzeć do, do danej osoby, do kogo chcemy zadzwonić. Także czekam na Wasze opinie. Każdy system ma swoje wady i zalety. Każdy system, każdy system możemy zobaczyć sobie chociażby na, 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 na tym kanale w momencie prezentacji poszczególnych urządzeń. Ja wybier- wybrałem Androida, dość sporo czasu używałem na początku urządzeń z Windows Mobile, bo to wtedy taki był system. W momencie, kiedy się pojawił iOS, ja przeszedłem na urządzenia iPhone'owe, miałem również pierwszego iPada, potem pojawił się Android. Na początku byłem sceptycznie do niego nastawiony, bo, no bo była przepaść pomiędzy jednym a drugim producentem oprogramowania, ale po pewnym czasie Android nadrobił zaległości i aktualnie mnie się wydaje, że dla mnie, w moim przypadku, tego co ja oczekuję od urządzenia, to Android spisuje mi się e, najlepiej. Pobawiłem się teraz dwa tygodnie Windows Phone, również go nie dyskredytuję w żaden sposób, ponieważ wydaje mi się, że dla niektórych użytkowników będzie to rewelacyjny, intuicyjny, prosty Nieskomplikowany system i, i zupełnie nie trzeba się nad nim pastwić, tak jak to, co niektórzy się pastwią gdzieś tutaj w mediach, że co to jest. Po prostu trzeba poznać i, i wybrać to, co dla danej osoby jest najwygodniejsze, najfajniejsze i z czego im się najlepiej korzysta. Dodam jeszcze kilka słów, jeśli chodzi o na przykład platformy systemowe, bo też otrzymuję tego typu pytania, że ktoś ma do wyboru na przykład Galaxy S trzy czy najnowsze dzieło koncernu Sony, czy tudzież czy H T C. Też powiem Wam szczerze, że zobaczcie, że teraz producenci oprócz tego, że dbają o to, że co tam jest w środku, jakie są bebechy, jaki jest, jakie są w środku elementy, ale dbają również o design. Z jakiego powodu? Z takiego, że praktycznie wszyscy producenci oferują podobną platformę, jeśli chodzi o sprzęt. Wszyscy oferują jeden lub dwa giga ramu, oferują bardzo przyzwoite wyświetlacze, oferują wszystkie dodane funkcje typu G P S, GLONASS, N F C. Każdy producent ma to w swojej ofercie. Teraz tak naprawdę istotną rzeczą jest to, żeby rozpoznać, jak dany producent dba o tego klienta, którego już pozyskał, czyli sprzedał mu sprzęt i czy dostępne są aktualizacje na dane urządzenie. To jest według mnie bardzo istotną sprawą. Druga istotna sprawa jest również sprawa designu, bo w dzisiejszych czasach no, możemy już przebierać i wybierać i to, co nam się bardziej podoba, to, to możemy daną, daną rzecz wybrać właśnie dlatego, że ona nam się podoba, bo bebechy w środku są podobne, zbliżone, niewiele się różnią od konkurencji. I przede wszystkim niezawodność, serwis, jak to z tym wszystkim wygląda. Także też nie ma e, takiej prostej odpowiedzi, czy ten telefon, czy ten. Idź do salonu, to wszystko jest dostępne, można pomacać, obejrzeć, zobacz, czy Ci się bardziej podoba ten, czy ten, który Ci leży w ręce, porównaj parametry techniczne, zazwyczaj te same produkty z tej samej półki, no bo jest ta półka najwyższa, takich premium produktów, które są wyposażane we wszystko, co jest aktualnie dostępne. Jest półka trochę niższa, średnia powiedzmy i ta niższa. Porównaj produkty różnych producentów z tej samej półki, tylko żeby nie porównywać S trzy z jakimś tam podstawowym telefonem H T C, yy, tylko porównywać po prostu z tej samej półki urządzenia. I wtedy sobie wybierz ten, który Ci bardziej się podoba, ten, o którym wiesz, że lepiej producent dba o klienta, częściej dostaje aktualizację, ma zawsze najnowszy soft. I tam, gdzie jest dobry serwis, tam, gdzie jest dobra obsługa, tam, gdzie są dobre dodatki, bo w przypadku Androida, no bo w przypadku iPhone'a to nie mamy takiej możliwości, bo no iPhone to jest tylko jeden i tyle, ale w przypadku Androida możemy zobaczyć, który producent na przykład jakie launcher nam dodaje, jakie są dodatkowe e, wartość dodana oprogramowania. Często dostajemy dostęp do jakichś filmów online. Trzeba zbadać, bo to się zmienia. Nie ma na dzień dzisiejszy, ja Wam na dzień dzisiejszy powiem, że tu, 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 tu ten, ten producent daje to, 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 a za dwa tygodnie to się zmienia. Także trzeba w momencie, kiedy podejmujemy decyzję zakupową, zbadać rynek, co akurat w danym momencie najbardziej nam z punktu widzenia klienta się opłaca, podoba i z czego będziemy najbardziej zadowoleni.